Witam moje kochane bliźnięta w czytaniu romantycznym. Będzie to czytanie ponadczasowe, czyli kiedykolwiek się na nie nie natkniecie, może z Wami rezonować. Dziękuję, że jesteście. Wysyłam Wam z powrotem mnóstwo cudownej energii. Jesteście kochani, naprawdę jestem wdzięczna, że jesteście tacy wspaniali i nie przedłużając, moi kochani, przejdźmy do czytania. Zobaczmy, co w trawie piszczy. Aha, i pamiętajcie, że jest to nie tylko dla bliźniąt w słońcu, ale także w jakimś innym ważnym umiejscowieniu w waszym horoskopie lub też nawet nie dla bliźniąt. Jeżeli tytuł Was przyciągnął, to absolutnie możecie odrzucić znak zodiaku i także wyciągnąć coś dla siebie. No dobrze, główną energią jest energia uporządkowania czegoś, czyli chcecie zrobić porządek na arenie romantycznej, albo macie kogoś dosyć i postanawiacie posprzątać stare śmiecie, <laughs> stworzyć po prostu świeżą, nową energię, miejsce na coś nowego. Niektórzy z Was próbują się uporać z jakimś związkiem, o którym nie mogą zapomnieć albo nie chcą, ale wiedzą, że muszą. Zobaczmy, co jeszcze. No i widzicie, niektórzy z Was doskonale wiedzą, że żeby coś przyszło nowego, trzeba zrobić na to miejsce. Dlatego niektórzy z Was tutaj się wzięli za wiosenne porządki, moi kochani. Zaraz zobaczymy, cóż sprzątacie. Aha, no i właśnie, jesteście na rozdrożu, zdecydowanie tutaj potwierdzenie tej energii. Czyli jedną nogą wychodzicie z starego, już drugą jesteście w nowym, tak? Szykujecie się po prostu na coś nowego albo szykujecie się do podjęcia ważnej decyzji. Zostawiam coś za sobą <clears throat> i chcę iść w nowe, tak? Ale tutaj widzę, że właśnie tutaj coś idzie do Was, moi kochani, tak jakbyście czuli podświadomie.
No dobrze, niektórzy z Was wręcz się zakochali, będąc w jakimś związku i teraz próbują zrobić porządek w swoim życiu, tak? Wiedzą, że muszą wyjść z jakiegoś związku, żeby móc otworzyć się na tę nową miłość. Także tutaj, moi kochani, dla niektórych z Was już coś przyszło, już Was tutaj, że tak powiem, strzała Amora trafiła lub trafi, moi kochani, i Wy czujecie, że coś idzie i robicie porządki. Ciekawe. Piękne. Moi kochani, niektórzy z Was szykują się na przyjęcie czegoś, na co długo czekali. Możliwe, że dla niektórych z Was czekacie, aż na przykład zakochaliście się w kimś i jesteście, powiedzmy, w takiej konfiguracji na odległość i czekacie, aż ta osoba do Was przyjedzie, aż znajdzie się w tym samym geograficznym miejscu, co Wy. I niektórzy z Was wręcz się mogą do tego szykować w takim sensie, że po prostu <laughs> robią wielkie porządki w domu, szykują miejsce dla tej nowej osoby, ponieważ ma przyjechać, tak? Także niektórzy z Was już są w jakimś, tak jak mówię, związku i moi kochani szykują się do wielkich zmian, tak? Więc na rozdrożu są w tym sensie, że albo to Wy będziecie się wyprowadzać, też tak może być. Dla niektórych z Was to jest ogromny, ale to ogromny ruch, że tak powiem, w Waszym życiu, który właśnie polega na tym, że będziecie zmieniać miejsce zamieszkania. Możliwe, że nawet miejsce geograficzne zamieszkania. Możliwe, że niektórzy z Was jadą daleko, żeby zobaczyć się z tą osobą. Oczywiście bierzcie energię tak, jak rezonuje, czy to jesteście Wy, co przyjeżdżacie, czy ta druga osoba, nie ma znaczenia. W każdym bądź razie szykuje się wielka, słuchajcie, wielkie świętowanie, połączenie na nowo, celebrowanie.
Możliwe, że właśnie celebrowanie właśnie tej przeprowadzki, tak? Może decydujecie się zamieszkać razem po raz pierwszy. Kochani moi, także bardzo ekscytuję i to tak jak bardzo ważny element tego czytania to jest taki, że sytuacja tutaj była jakby, było dużo oczekiwania na tę osobę, dużo czekania, aż w końcu będziecie mogli być albo w końcu postrzegani jako tak para, w końcu będziecie mogli być razem, ponieważ z jakichś powodów nie mogliście, lub właśnie bierzecie swój związek taki no, dość świeży do kolejnego etapu, tak? Bardzo ważnego już takiego dorosłego życia wspólnego, założenie rodziny nawet lub właśnie przeprowadzki, przeprowadzenia się, zamieszkania razem. Zobaczmy, co jeszcze. No tak. <clears throat> Niektórzy z Was podtrzymuję, muszą uprzątnąć jeden związek, że tak powiem, pożegnać się z jedną osobą, żeby móc przywitać kolejną, która już jest w Waszym sercu. Stąd wielkie porządki, tak? Wielkie, wielkie porządki. I dokładnie tak, moi kochani, niektórzy z Was muszą w końcu zrobić to, co było nieuniknione i pożegnać się z czymś, co już Wam nie służy. <clears throat> Co jeszcze powinniście wiedzieć, moi kochani, na temat tego związku? Okej. Jest to ktoś, za kim bardzo tęsknicie, czyli tak jak mówię, jest rozłąka, ale jest właśnie bardzo ekscytujący nowy początek, czyli mówię, że albo z tą osobą nie widzieliście się przez bardzo długi czas i teraz będzie moment połączenia się, przywitania się, zobaczenia się po długim czasie rozłąki. Dokładnie, czekanie było długie. Czekanie wymagało po prostu dużo cierpliwości od Was wymagał też ten związek, dużej próby, czasu.
Niektórzy z Was nawet mieli momenty zwątpienia, że to już się może nie uda. Czasami tak jest, że jak za długo się jest po prostu oddzielnie, to przychodzi taki moment, że się człowiek zastanawia, już tak traci taką po prostu nadzieję, że to kiedyś po prostu uda. Jest takie zmęczenie przychodzi, zmęczenie czekaniem i wszystko, i energia słabnie przez moment. Są takie, nie wiem, czy na pewno doświadczyliście w jakimś znaczeniu, w jakichś okolicznościach takiej energii właśnie, gdzie długo, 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 długo czekaliście na coś, aż w końcu ten entuzjazm i to podekscytowanie w końcu musi zejść trochę na dół, ponieważ nie można być cały czas na haju, tak? I w pewnym momencie ta energia robi bzit w dół i wydaje nam się, że zaczynamy być obojętni. Natomiast ta ekscytacja powróci. Ta ekscytacja na pewno powróci, moi kochani. Niektórzy z Was właśnie muszą się stać też singlami, tak? Żeby móc w ogóle wziąć ten nowy związek do kolejnego etapu, tak? Możliwe, że u niektórych z Was związek ten nie do końca przetrwał czas, próbę czasu, ktoś mógł skoczyć w bok i oczywiście jest to coś, o czym wiecie, albo to się zdarzyło po Waszej stronie, albo po stronie tej drugiej osoby. Natomiast jest jakby odnowienie całej tej znajomości, tej miłości, dwa asy, świeża energia. Ten skok w bok był jakimś takim, mógł wynikać właśnie z samotności drugiej osoby, <coughs> przepraszam. I na pewno nie był to jakiś bardzo znaczący znacząca osoba w życiu tej drugiej osoby. Ja tutaj nie próbuję teraz nikogo usprawiedliwić, jego zachowania, jej zachowania. Absolutnie chodzi mi o to, że z osobą, z którą nastąpił ten skok w bok, że nie jest to osoba, która jest o wielkim znaczeniu romantycznym, tak? Chodzi mi o to. Oczywiście, co Wy z tym zrobicie, to jest Wasza sprawa. Ja tutaj nie jestem po to, żeby kogokolwiek oceniać, tylko czytam energię, więc nie strzelajcie we mnie. W każdym bądź razie ta osoba zdała sobie sprawę, że tam, gdzie poszła, nie znalazła szczęścia absolutnie. Trawa nie była bardziej zielona. Na pewno pobudki tej osoby były różne, w zależności od tego, do kogo mówię, każda z historii Waszych będzie inna. Natomiast widzę odrodzenie tej koneksji. Jest to na pewno coś wyjątkowego między Wami. Zobaczcie, 10 pucharów. Zdecydowanie ta osoba może właśnie pójdąc gdzieś w bok, zdała sobie sprawę tak naprawdę, że nie znajdzie nigdzie czegoś takiego pięknego, wspaniałego, co ma z Wami. Tak jak mówię, znów nie strzelajcie we mnie, jestem tylko przekazuję wiadomości. Ta osoba widzi w Was ogromne szczęście i potencjał na przyszłość. Natomiast tak, ktoś z Was nie był w porządku do końca. Nie wiem, jakie były oczywiście zasady tej Waszej znajomości na odległość. Może nic sobie nie obiecywaliście, tylko po prostu czekaliście na siebie, ale nie obiecywaliście na przykład, że będziecie na siebie czekać i nie będziecie eksplorować innych możliwości. Nie wiem, każdego z historia będzie inna, moi kochani. Zobaczmy, co jeszcze karty chcą Wam powiedzieć. Tak jak mówię, dla niektórych z Was ta próba czasu lub rozłąki była po prostu czymś zbyt trudnym do przezwyciężenia i niektórzy jakby poddali się, tak poddali niestety się, jeśli chodzi o tę koneksję, mogli sobie odpuścić, mimo że widzą ogromny potencjał, ale nie są w stanie jakby przeskoczyć tego, co idzie za tym, że za związkiem na odległość, tak? I tutaj zdecydowanie niektórzy się czują kompletnie no, zawiedzeni całą tą sytuacją, a może mieliście się zobaczyć wcześniej, ale do tego nie doszło, coś się odwlekało i tak dalej. Natomiast zobaczmy, jaka jest intencja drugiej osoby właśnie. Jaka jest intencja drugiej osoby? Bo Wy na pewno właśnie stoicie na rozdrożu i zastanawiacie się, co zrobić, tak? W którą stronę iść. No, ta osoba widzi w Was ogromny potencjał. Ta osoba jakby... Ta rozłąka, bym nawet powiedziała, pokazała tej osobie, jak bardzo Was po prostu ta osoba chce i pragnie. I widzi w Was ogromny potencjał na solidną przyszłość. Także ta osoba na pewno jest niesamowicie przyciągana przez Waszą osobę. Tak, widzi w Was spełnienie swojego życzenia, marzenia. Po prostu jesteście taką osobą, jaką sobie ten ktoś wymarzył. Natomiast boi, okej, ta osoba się teraz martwi, że Wy być może, jeżeli odsunęliście właśnie się energetycznie, ta osoba to czuje i boi się teraz, że już nie da się tego jakby naprawić, że nie da się już tego scalić, że nie będziecie już chciały połączyć się z tą osobą. Chcieli, chciały, chcieli. Natomiast zdecydowanie ta osoba podejmie krok komunikacji, obserwuje Was, interesuje się, co się dzieje w Waszym życiu, wypatruje Waszych, nie wiem, story na portalach społecznościowych. Jak tylko wrzucicie jakieś zdjęcie, to ta osoba nawet może sobie screenshoty robić. Także zdecydowanie jest ruch z tej jeśli chodzi o tę osobę. <clears throat> Niesamowita energia bije od Was, moi kochani, tak atrakcyjna ta osoba, tak zdecydowanie jest tutaj dużo komunikacji, nawet online, i ta osoba tak szykuje się, żeby przyjechać do Was.
Planuje, na pewno planuje kolejny krok i wygląda na to, że naprawdę zrobi dużo, żeby jednak zawalczyć o Was. I moi kochani, ta osoba będzie tutaj używała różnych zabiegów, sztuczek i będzie się starała po prostu użyć wszystkiego, co może, żeby Was nie stracić. Ta osoba widzi w Was potencjał znów ogromny, chce zbudować z Wami coś <clears throat> i zdecydowanie szykuje piękną ofertę. Spodem dwa puchary, moi kochani. Bez wątpienia ogromna, ogromna, ogromna miłość, moi drodzy, piękna, dużo uczucia. Ta osoba szykuje ofertę, wie, że ta oferta musi być konkretna, ponieważ czuje, że się wyślizgujecie jej, po prostu tej osobie i wie, że musi naprawdę postawić wszystko na jedną kartę i wypalić z czymś bardzo konkretnym, żeby znów sprawić, że to uczucie, ta fascynacja, ta ekscytacja i ten entuzjazm wróci. No ale mamy dwa puchary, moi kochani, jest ogromny potencjał na to, że można tutaj coś, że tak powiem, ulepić z tego konkretnego. Być może macie do czynienia z bratnią duszą. Kochani moi, podsumowując już, mamy energię, która mówi o tym, żeby się nie bać, przynajmniej zobaczyć, cóż to za oferta, <clears throat> wyeksplorować właśnie ten nowy jakiś ląd, który przed Wami się otwiera. I zdecydowanie jest tutaj taki, powiedzmy, no, wskazówka, żeby wdepnąć w to i przynajmniej zobaczyć, tak, co tutaj ta osoba ma do zaoferowania. Poproszę jeszcze jedną. Macie Lady Luck po swojej stronie, moi kochani. Szczęście Wam sprzyja. Bez wątpienia dla niektórych z Was to jest w ogóle nowa oferta. Jeżeli zdecydujecie się odrzucić tę osobę, przychodzi do Was coś nowego. Zdecydowanie. Dla niektórych właśnie to mogą być bratnie dusze. Piękna nowa oferta.
Niektórzy z Was oczywiście zdecydują się, żeby wejść w to, co prawie już się wymsknęło i ta osoba powraca i będzie chciała Was po prostu wygrać, na swoją stronę przekabacić. Ja jeszcze zobaczę, jakie są intencje tej osoby. Jakie są intencje tej osoby, która powraca. Ta osoba chce, żebyście po prostu stracili głowę dla niej znowu. 9 pucharów znowu się odsłoniło. As. Ta osoba chce znowu zacząć, chce rozbudzić ten ogień, pasję i przywrócić ten związek do życia. Zobaczcie. <clears throat> Wow. No dobra, ta osoba, moi kochani, jej intencją jest długoterminowy związek. Przychodzi tutaj z ofertą naprawdę szczerej miłości. Widzi z Wami przyszłość, widzi szczęśliwe życie. Ta osoba jest po prostu z Wami szczęśliwa, czuje się jak dziecko przy Was. Kochani, także tak to się przedstawia. Mam nadzieję, że rezonowało to z Wami i coś Wam rozjaśniło. Pozdrawiam serdecznie i życzę oczywiście dużo miłości.